Układ Słoneczny. Chyba najpiękniejsza rzecz w naszej Drodze Mlecznej. Wiele pięknych planet krążących dookoła najpiękniejszej gwiazdy, czyli Słońca. Ale właśnie, planety. W naszym pasie planetarnym, jeżeli nic nie pomyliłem, znajduje się 8 planet. Merkury, Wenus, piękna Ziemia, Mars, Jowisz, Saturn, Uran i Neptun. Ale wcześniej istniała dziewiąta planeta naszego układu, a nazywa się ona Pluton. Dlaczego jednak nie jest on uznawany już za planetę? Co takiego odkryli badacze, żeby stwierdzić, że Pluton to nie planeta? Zacznijmy od początku. Nasz ukochany Pluton został odkryty 18 lutego 1930 roku przez Clyde'a Tombaugha. Odkrycie miało miejsce w obserwatorium Lowella w Flagstaff w Arizonie. Clyde właśnie porównywał zdjęcia nieba wykonane w różnych czasach, aby zidentyfikować obiekt, który poruszał się w stosunku do tła gwiazd. Technika ta zwana jest fotometrią. W ten oto sposób odkrył Pluton, który był już wcześniej poszukiwany jako potencjalna dziewiąta planeta Układu Słonecznego. Po odkryciu owy obiekt został potwierdzony przez innych astronautów, co pozwoliło na jego uznanie za nową planetę. Pora na segment z ciekawostkami o tej fascynującej planecie. Wiedzieliście, że Pluton potrzebuje aż 248 lat ziemskich, aby okrążyć Słońce? Oznacza to, że jeden dzień na tej planecie trwa aż 153 ziemskie godziny. Dla porównania, jeden rok dla Plutona to niemożliwe do przeżycia 248 lat na Ziemi. Ciekawe jest również to, że jak na razie Pluton ma zaledwie 5 znanych księżyców, a największym z nich jest Charon. I tak, ta liczba księżyców jest 5 razy większa niż liczba księżyców Ziemi. Wracając do Charona. Ten księżyc jest tak duży, że niektórzy astronomowie uważają, że Pluton i Charon tworzą system podwójny. Co to takiego? System podwójny to układ, w którym dwa obiekty, takie jak gwiazdy, planety lub inne ciała niebieskie, orbitują wokół Słońca. Najbardziej znanym przykładem systemu podwójnego są gwiazdy podwójne, takie jak Sirius, który jest najjaśniejszą gwiazdą na nocnym niebie i składa się z dwóch gwiazd, Sirius A i Sirius B. Ostatnią ciekawostką na dziś jest powierzchnia i atmosfera Plutonu. Jego powierzchnia głównie składa się z lodu azotowego, metanu i tlenku węgla. Jego atmosfera natomiast jest cienka i składa się z tego samego co jego powierzchnia, czyli metanu, tlenku węgla i azotu, co sprawia, że jest bardzo zmienna w zależności od odległości od Słońca.
Ale wróćmy do głównego pytania. Dlaczego Pluton to nie planeta? No dobra, może trochę skłamałem, ponieważ Pluton to dalej planeta, jednak planeta karłowata. Ale po kolei. Czym jest planeta karłowata? Cóż, jest to obiekt, który owszem, krąży wokół Słońca, owszem, jest kulisty za pośrednictwem jego masy oraz nie jest satelitą innego ciała niebieskiego. Jednak nie oczyszcza swojej orbity z innych obiektów. Co to oznacza? Do tego przejdę za chwilę. Pluton został uznany za planetę karłowatą 24 sierpnia 2006 roku. Dokonała tego grupa astronomów, ale kluczową rolę odgrał tutaj Mike Brown. Prowadził on badania nad obiektami w pasie Kuipera i był jednym z głównych krytyków oznaczenia Plutona jako planety. Owe odkrycie i klasyfikacja miały miejsce w kontekście Międzynarodowej Konfederacji Astronomicznej w Pradze. Nasz ukochany Pluton został uznany za karła, ponieważ nie spełniał wszystkich kryteriów definiujących planetę, takie jak rozmiar czy oczyszczanie orbity, czyli usuwania innych ciał, które mogłyby kolidować z nim czy krążyć wokół niego. Istnieją również inne planety, uznawane za planety karłowate. Są to na przykład Eris, Haumea, Makemake, czy tam Makemake, czy Cezar. Mam nadzieję, że chociaż trochę wyjaśniłem, dlaczego Pluton nie jest uznawany za dziewiątą planetę naszego Układu Słonecznego. Dziękuję Wam wszystkim za obejrzenie. Ja jestem Smok9 i do zobaczenia na kolejnym spotkaniu.